Słucham. Tak, to ja. Jestem, serwus. No. No nie dzwoniłem, no nie bardzo miałem z czym dzwonić. Nie miałem pomysłu. I nie mam pomysłu. Co? Ja wiem, ja wiem, zaraz powiesz, że jestem doszczętnie wyprany z pomysłów. No tak, ale ja wiem, że dzwonisz tym razem oficjalnie jako redaktor, no i co z tego? No, no, no ale skąd mam brać pomysły? Z głowy? Z niczego? Nie, nie. Jadę, no właśnie dlatego jadę, tak. No żeby powałęsać się trochę po kraju. No i inni ludzie, inne sprawy trzeba przyjrzeć się, co? Nie, pociągiem jadę. A właśnie jazda pociągiem może mi bardzo dużo dać. Tak. No jak wrócę, zadzwonię. No to tymczasem serwus.
Jazda pociągiem, powiada pan.
Kim pan jest?
Hmm. Pan wybaczy, że zjawiłem się tu nieproszony, ale uważałem za stosowne udzielić panu pewnych wskazówek.
No tak, ale kim pan jest?
Kim jestem? Jak pan nie wierzyłem słowom poety. Czego nie masz w sercu, tego nie znajdziesz w dalekich podróżach. Szukałem nowych ludzi i nowych wrażeń.
Jesteśmy na stacji, panie profesorze.
Tu?
Kiedyś to tu był ruch, ale teraz...
Proszę.
Dziękuję, panie profesorze. Życzę panu szczęśliwej podróży. Wio!
Dziękuję. Do widzenia.
Wio!
Pan życzy sobie światła? Proszę. Latarnia. Pan do Gronia?
Tak.
Pociąg przybędzie dopiero za piętnaście minut. Niewielkie opóźnienie. Może gazetę dla zabicia czasu?
Dziękuję, bardzo chętnie. Zdumiewające rewelacje i szczegóły katastrofy kolejowej pod Groniem? Do chwili obecnej nie zdołano wyjaśnić tajemniczych wypadków, które rozegrały się na linii kolejowej za piętnastego bieżącego miesiąca. piętnastego? To znaczy jutro. Kolejarze w jednym z przedziałów znaleźli zwłoki trzynastu osób. Dotąd zdołano stwierdzić tożsamość sześciu osób. Brata Józefa Zygwulskiego z zakonu ojców karmelitów, autora paru głębokich traktatów mistycznych, inżyniera Zniesławskiego, cenionego wynalazcy, znakomitego psychologa profesora Ryszpansa. Świętej pamięci profesor Ryszpans.
Idzie żołnierz, idzie żołnierz borem lasem, przymierając, przymierając głodu czasem. Potem pada u nóg konika wiernego, a on nóżką grzebie mogiłę dla niego.
Ale to przypadek, to niemożliwe.
A co też pan opowiada?
Ale ten pan ma absolutną rację.
Pan też się na tym absolutnie nie zna.
Ale proszę pani, ja bardzo...
Mylicie się państwo, to wcale nie jest przypadek, przeciwnie. Jest to nowe wydarzenie z całej serii podobnych. Już przed jakimś czasem zdarzyło się, że pomiędzy solidnych i poważnych towarzyszy wkręcił się ten krotochwilny wagon i grasował przez dwa tygodnie po liniach kolejowych ku uciesze i strapieniu podróżnych. Ktokolwiek wsiadł do wagonu, wpadał od razu w nader pogodny nastrój, który niebawem przechodził w wybujałą wesołość. Jakby po zażyciu gazu rozweselającego ludzie wybuchali śmiechem bez żadnego powodu. W końcu ten śmiech przybierał groźny charakter paroksyzmu.
To skandal. I co na to władze kolejowe?
Z początku panowie ci sądzili, że wchodzi tu w grę jakaś zaraza psychiczna, która z jednego pasażera przenosi się na innych. Ale gdy podobne wypadki zaczęły się powtarzać ciągle w tym samym wagonie, jeden z lekarzy kolejowych wpadł na genialny pomysł. Przypuszczając, że w wagonie tkwi jakiś lasecznik śmiechu, który ochrzcił na prędce Bacillus ridiculentus, poddał zapowietrzony wagon niezwłocznej dezynfekcji.
Ciekawe, jakiego użył środka. Lizolu czy karbolu?
Omylił się pan, żadnego z wymienionych. Oblano nieszczęsny wagon od dachu po szyny specjalnym roztworem wynalezionym przez owego lekarza. Była to tak zwana przez wynalazcę lacrima tristis, łza smutnego.
Łza smutnego. A niech to.
Niestety, proszę pana, nie ma w tym nic śmiesznego, ponieważ już wkrótce po skierowaniu ponownym na trasy kolejowe wagonu ozdrowieńca kilku podróżnych odebrało sobie w nim życie wystrzałem z pistoletu. Takie eksperymenty mszczą się. Radykalizm w takich wypadkach jest niezdrowy.
Przepraszam.
Czy mógłby mi pan powiedzieć, co to za dziwną gazetę dał mi pan przed chwilą?
Gazetę? Niech mi wolno będzie zauważyć, że pierwszy raz widzę pana na oczy.
Coś podobnego.
A czy mógłby mi pan powiedzieć, na czym polegała dziwność tej gazety?
Chwileczkę. O, musiałem ją zostawić w tamtym wagonie. Proszę sobie wyobrazić, że niedawno ten oto człowiek dał mi do przejrzenia gazetę, w której wyraźnie czarno na białym było napisane, że zginąłem w jakiejś tajemniczej katastrofie kolejowej pod Groniem. I to w dodatku w dniu piętnastego bieżącego miesiąca.
Pod Groniem?
Jezus Maria, pod Groniem? Przecież nasz pociąg jedzie do Gronia.
A niech to dowcipnij z pana.
Ja osobiście byłbym daleki od lekceważenia dziwnej przygody profesora Ryszpansa.
Pan zna moje nazwisko? Przecież pan mnie nie zna.
Znam pana nazwisko, chociaż pan mówi, że pana nie znam. Czasem zna się osobę, nie zna się nazwiska. Czasem zna się nazwisko, nie zna się osoby. Istotnie w ostatnich czasach nastąpiło w życiu kolejowym zagęszczenie zagadkowych zdarzeń, dziwnych katastrof. Wszystko zdaje się mieć swój cel i zmierzać ku czemuś z nieubłaganą konsekwencją.
A na mnie czas.
Dziwny człowiek.
Niech pan powie, jeśli łaska, co to było z tą gazetą?
Idzie żołnierz, idzie żołnierz borem lasem, przymierając, przymierając z głodu czasem.
Profesor Ryszpans. Inżynier Zniesławski. Wygląda na to, że zostaliśmy połączeni jakimś dziwnym węzłem, profesorze. Jestem technikiem. I interesują mnie te dziwne wypadki, kiedy mechanizmy same bez naszej interwencji zaczynają działać, jakby kierowały nimi jakieś siły, nie mieszczące się bezpośrednio w granicach mechaniki.
Na przykład niektóre automobile mają zdolność samoczynnego usuwania niewielkich powstałych w ich silnikach uszkodzeń. Siłą swego działania przydmuchują gaźniki, oczyszczają zaoliwione części. Dlatego zdecydowałem się pozostać tutaj. Mimo że jest nas niewielu.
Czy pociąg pustoszeje?
Ależ tak. Studiowałem kiedyś statystyki wypadków kolejowych i uderzyło mnie, że liczba zabitych i rannych jest z reguły mniejsza, niż by należało się tego spodziewać. Bierze się to stąd, że pociąg mający ulec katastrofie jest zazwyczaj mniej zagęszczony niż inne.
Więc myśli pan, że nastąpi katastrofa?
Jest tak, jakby coś miało nastąpić.
To nic, to nic. Przenocujemy na tej stacji. Spokojnie.
Wprost mnie coś zmusza do opuszczenia tego pociągu.
Nie, nie, nie chcę! Nie, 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 weźcie mnie! Weźcie mnie! Weźcie mnie!
Spokój, będziesz grał.
Przepraszam pana. Sądzę, że należy mi się parę słów wyjaśnienia.
Nawet wskażę panu miejsce, gdzie będziemy mogli swobodnie pogadać. Proszę za mną. O, tu, w górze. Ten mały gzyms. To jest zamaskowany zamek. To jest skrytka dla dostojników kolejowych w wyjątkowych wypadkach. Proszę do środka. Trochę tu zapuszczone, dawno nieużywane. Nie dlatego, że brak nam dostojników kolejowych.
Co to wszystko znaczy?
Należy pan do nielicznych wyjątków. W ogóle w pociągu znalazłem tylko siedem osób, które głębiej pojęły sens zdarzeń, z którymi mamy do czynienia i oświadczyły, że są gotowe zapuścić się w labirynt konsekwencji. Pan jest ósmym.
Nie oświadczałem żadnej gotowości. Żądam jedynie wyjaśnień.
Jest pan uczonym, myślicielem, profesorem. Ludzie pańskiego pokroju nie cofali się przed niczym, aby tylko posunąć o krok naprzód granice ludzkiego poznania. Słyszał pan o badaczach, którzy dobrowolnie poddawali swój organizm działaniu zarazków cholery lub dysenterii, aby tym dokładniej zgłębić przebieg tych chorób.
No, to wszystko zależy od jakości eksperymentu, o który chodzi. Od wyjaśnień, które mi pan winien.
Oczywiście. Po to tutaj jestem. Przede wszystkim powinien pan wiedzieć, że zarówno wagon śmiechu, który towarzyszy nam w podróży, jak i ten wagon, w którym spotkaliśmy się.
A więc jednak spotkaliśmy się już.
Oczywiście. Wszystkie te wagony są wagonami ślepego toru. Niech pan sobie wyobrazi uboczną, wzgardzoną odrośl szyl. Samotne odgałęzienie toru rozciągnięte na przestrzeni pięćdziesięciu stu metrów, bez wyjścia, bez wylotu, zamknięte sztucznym wzgórzem i rampą końcową, niby uschła gałąź zielonego drzewa, niby kikut okaleczonej ręki.
Odczułem poezję ślepego toru. Lecz nie umiem sobie wytłumaczyć, jak atmosfera jego może wywołać wspomniane objawy.
A motyw tęsknoty w tej poezji. Tuż obok pędzą pociągi, pomykają w szeroki świat maszyny. Tu tępa granica trawiastego wzgórza, upośledzenie i tęsknota, rozumie pan? Rodzą się tu utajone siły, gromadzą od lat nieziszczone moce. Kto wie, czy nie wybuchną żywiolem, może zemstą, a wówczas prześcigną codzienność i spełnią zadanie piękniejsze niż rzeczywistość. Sięgną poza nią.
Rozumiem.
Kto wie, może ów tajemniczy tor daje się odkryć wszędzie? Trzeba go tylko umieć odnaleźć, wpaść nań, wdrożyć się w jego koleinę.
A dotąd udało się, a to tylko jednemu.
Komu?
Wawrzyniec Wiór, garbaty, upośledzony przez naturę dróżnik, jest dziś królem ślepych torów.
Rozumiem.
Dróżnik Wiór, niegdyś uczony myśliciel, filozof, rzucony igraszką losu pomiędzy szyny ślepego toru. Dobrowolny strażnik zapomnianych linii.
Zgadzam się.
Idzie żołnierz, idzie żołnierz borem lasem, przymierając, przymierając głodu czasem.
Minęła północ, a więc to już dziś.
Proszę za mną.
Wypadł czy wyskoczył?
Proszę za mną. Panie i panowie, wszystkich nas razem ze mną jest trzynaście osób. Nie, e, nie pomyliłem się, trzynaście razem z maszynistą. To też mój człowiek. Garstka, bo garstka, ale wystarczy.
A tamci?
Tamci to motloch, otumaniony śmiechem motloch.
Nadeszła chwila osobliwa. Pociąg ten już do nas należy. Opanowaliśmy go niepodzielnie. Panuje tu atmosfera ślepego toru i jego moc. Za chwilę ta moc się objawi. Kto nie czuje się dostatecznie przygotowanym, niech się cofnie. Przestrzeń wolna i drzwi otwarte. Nikt? Nikt się nie cofa? Pan?
Ja rozumiem, to fascynujące, ale ja właśnie...
Proszę, niech pan wysiada. A to jest nasza dotychczasowa droga. A tu na górze ten duży punkt to Groń, końcowa stacja tej linii, ale my do niej nie dotrzemy. Ta meta jest nam już teraz obojętna. Tu na prawo ta niewyraźna linia to linia ślepego toru. Na nią mamy wjechać. Chwila nadeszła. Wszyscy pozostają tu z własnej dobrej woli. Każdy sam odpowiada za swój krok. Zbliżamy się do najpiękniejszego finału. Do katastrofy. Idę na czolo pojazdu ślepego toru. Spotkamy się niebawem.
Profesorze, musimy coś zrobić. Profesorze, musimy coś zrobić. Trzeba zatrzymać pociąg. Pociąg trzeba zatrzymać.
Ślepy tor. Szaleństwo.
Ale na pana już czas.
Co? Hm. Wie pan, podróż to męcząca rzecz, a ja właściwie nie muszę jechać. Czy ja naprawdę nie muszę teraz jechać?